W poprzednim filmie pokazywaliśmy Wam mobilizację do wyprostu w przypadku, jeżeli problemem jest tkanka niekurczliwa. Jeżeli mamy miękki opór końcowy, dość często problematycznym do wyprostu jest mięsień podkolanowy, bardzo często przez nas zapomniany. Aby wyszukać go palpacyjnie, raczej będę starał się być w obrębie bliżej przyczepu końcowego, żeby nie podrażnić centralnie przebiegającego pęczka naczyniowo-nerwowego. Jest to jedyna struktura przebiegająca tu pod takim kątem, a więc będę chciał wykonać palpację poprzeczną. Po znalezieniu napiętego punktu i wyszukaniu punktu spustowego mogę wykonać kompresję ischemiczną około 60 sekund. Drugą z możliwości jest wyszukanie napiętego bolesnego punktu i rozluźnianie go poprzez rozluźnianie pozycyjne. Wtedy po naciśnięciu będę chciał wykonać zgięcie oraz rotację wewnętrzną, aby skrócić mięsień.